Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzmy teraz na pewne zastosowanie. W tym przypadku to od razu też powiem twierdzenia sinusów. Zobaczcie, przypomnijmy sobie w ogóle twierdzenie sinusów. Mamy pewien okrąg. Wewnątrz tego okręgu mamy pewien trójkąt, czyli mamy okrąg opisany na trójkącie. Ten trójkąt ma boki A, B i C, kąt alfa, kąt beta i kąt gamma to są kąty wewnętrzne. Zobaczcie, alfa leży naprzeciwko boku A, beta naprzeciwko boku B, gamma naprzeciwko boku C. No i promień okręgu opisanego na tym trójkącie ma długość R. I zobaczcie, twierdzenie sinusów powie nam tyle, że stosunek długości boku przez wartość funkcji sinus kąta naprzeciwko tego kąta jest generalnie stały, czyli A przez sinus alfa to jest to samo co B przez sinus beta i to jest to samo co C przez sinus gamma, a to jest równe długości średnicy okręgu opisanego. I teraz zobaczcie, wykorzystamy sobie to twierdzenie do udowodnienia pewnej rzeczy. Zobaczcie, weźmiemy sobie jakiś trójkąt o dwóch kątach wewnętrznych o mierze alfa i beta. I co będziemy chcieli udowodnić? Że musi być tak, że sinus alfa plus beta musi być mniejszy od sinus alfa plus sinus beta. To będzie nasza teza, którą będziemy chcieli sobie udowodnić. Że jeżeli weźmiemy dwa kąty w trójkącie, to musi zajść tego typu nierówność. Zobaczcie, co my wiemy. Jeżeli R, czyli długość R, to będzie tak jak tutaj w tym twierdzeniu sinusów, jak napisałem w prawym górnym rogu, długość promienia okręgu opisanego na tym trójkącie. Nazwijmy sobie, że boki A, B i C będą miały taką długość. A będzie leżało naprzeciwko kąta alfa, B naprzeciwko kąta beta, no i C naprzeciwko tego trzeciego kąta, no, którego moglibyśmy nazwać oczywiście gamma. I zobaczcie, co my wiemy. Z twierdzenia sinusów wiemy, że A przez sinus alfa to jest nic innego jak 2r. I teraz zobaczcie, z tego od razu wynika, że co? Że sinus kąta alfa to jest A przez 2r. Podobnie B przez sinus beta to będzie także 2r. No i teraz z tego dostajemy, przepraszam, tutaj nazwijmy strzałkę, że sinus beta to będzie nic innego jak B przez 2r. No zobaczcie, tu szału jakiegoś nie mamy. Ale teraz zobaczmy na ten trzeci kąt. Ten trzeci kąt, nazwijmy go gamma, no to ten kąt gamma będzie miał miarę 180 stopni minus alfa plus beta, prawda? Czyli będziemy mieli, że C przez sinus, no i mogę napisać gamma, a ja już napiszę od razu 180 stopni minus alfa plus beta, no to jest podobnie znowu 2r. No i teraz zobaczcie, potrzebowalibyśmy wzoru na sinus 180 stopni minus jakiś tam kąt, nazwijmy go delta. No i teraz zobaczcie, sinus kąta 180 stopni minus jakiś kąt, to używając wzoru redukcyjnych to jest to samo co sinus tego kąta delta. Czyli my tutaj tak naprawdę moglibyśmy napisać, że mamy C przez sinus alfa plus beta, prawda? No i on jest równy 2r. No i zobaczcie, z tego, co znowu dostaniemy, że sinus kąta alfa plus beta To jest nic innego jak c przez 2r. Wszędzie mamy to 2r. I teraz zobaczcie, nasza teza, którą chcemy tutaj udowodnić, zobaczcie, to ona mówi tyle, że sinus alfa plus beta ma być mniejszy od sinus alfa plus sinus beta. To jest rzecz, którą chcemy tutaj udowodnić. No i teraz zobaczcie. No to podstawiamy sobie to, co my tutaj mamy. No to zobaczcie, tak naprawdę to byłoby równoważne. I tu używamy twierdzenia właśnie sinusów temu, że c przez 2r ma być mniejsze od sinus alfa, czyli a przez 2r, plus sinus beta, czyli b przez 2r. Zobaczcie, wszędzie w mianowniku występuje 2r, no to pomnóżmy sobie to obustronnie przez 2r. No i to jest znowu równoważne czemu? Że c ma być mniejsze od a plus b. A co to znaczy, że c ma być mniejsze od a plus b? Zobaczcie, dlaczego c ma być w ogóle mniejsze od a plus b? No dlatego, żebyśmy mogli w ogóle taki trójkąt zbudować, prawda? Zobaczcie, gdyby c było większe niż a plus b, no to nie moglibyśmy zbudować trójkąta o bokach ABC. To jest nic innego jak warunek trójkąta dla boków A, o boków o długościach A, B i C. No a skoro umiemy zbudować trójkąt o bokach długości ABC, no to C musi być mniejsze od A plus B. To zachodzi warunek trójkąta. A widzimy, że to jest równoważne dzięki właśnie twierdzeniu sinusów naszej tezie. A skoro to jest prawdziwe, a wszystkie linie były prawdziwe, no to teza, której chcieliśmy tutaj udowodnić, tezę, którą chcieliśmy tutaj udowodnić, także musi być prawdziwa. No a to kończy nasze zadanie, prawda? Udowodniliśmy to, że w każdym trójkącie musi zajść tego typu oszacowanie dotyczące sinusów dwóch kątów wewnętrznych. Dowód mamy zakończony, twierdzenie sinusów zostało wykorzystane. Popatrzcie, pomyślcie o tym. No i widzimy się następnym razem. Dzięki, do zobaczenia. Pa, pa!